Cześć, z tej strony CyberCoach, witam w biznesowej niedzieli. Dzisiaj porozmawiamy sobie na takie pytanie, które gdzieś tam często pojawia się w internecie, czyli jak zacząć zarabiać w internecie. Patrząc na rynek kryptowalut, o którym ostatnio mówiłem sporo, może się okazać, że rynek hossy, rynek byka się skończył. I tak jak mówiłem w zeszłej niedzieli, ostrzegałem, że to nie będzie trwać w nieskończoność i tak naprawdę warto inwestować tylko te pieniądze, które możesz stracić, 5, maksymalnie 10% oszczędności, ponieważ to są bardzo ryzykowne aktywa. Jest inny sposób na zarabianie w internecie. I tak naprawdę większość kryptowalutowych milionerów <laughs> zaczynało od czegoś innego. Więc musicie mieć kilka nóg, na których stoicie. Nie za dużo, bo im więcej, to możecie się na nich chybotać, ale warto mieć jakiś dodatkowy, podstawowy biznes, z którego korzystacie. Mnie zwolnili z pracy. Ile? No, teraz mi się kończy umowa, tak? I co mogłem zrobić? Szukać innego etatu, ale jednak potoczyło się w ten sposób, że no spróbuję swoich sił w biznesie, ale już wcześniej miałem coś przygotowanego. Przez 2 lata pracowałem nad pewną spółeczką małą, którą rozwinąłem właśnie ze swoim wspólnikiem, no i w tej chwili z tego żyjemy i rozwijamy tę spółkę. Mam z tego fajną, no po prostu mam z tego frajdę. Więc podstawą tego, żeby zarabiać w internecie, jest albo dobry etat, albo jakaś, powiedzmy, firma. I nie będę ukrywał, najlepiej to zrobić w ten sposób, żeby sprzedawać infoprodukty, sprzedawać swoją wiedzę, ponieważ nie musimy tutaj włożyć dużych pieniędzy na start. Jak to zrobić? CyberCoach w biznesowej niedzieli za chwilę Wam powie. Jeżeli zastanawiacie się, żeby zarabiać w internecie, jest kilka dróg, ale najprostszym chyba sposobem jest to, żeby zbudować własnych odbiorców. Może to być lista subskrybentów na YouTube albo coś bardziej pożytecznego, czyli lista mailowa. I od tego absolutnie bym zaczął. Dlaczego? Ponieważ jeżeli masz konto na przykład na Amazonie, na YouTubie czy gdzie indziej, zawsze mogą zablokować Ci to konto i nie będziesz już miał dostępu do swoich klientów. Jeżeli masz porządnie zbudowaną listę mailową w systemie mailingowym, na przykład jak MailChimp czy ActiveCampaign, to wtedy zawsze możesz komunikować się ze swoimi klientami i budować w ten sposób relacje, a potem biznes. Do tej pory duży biznes wyglądał w ten sposób, że budowaliśmy relacje bezpośrednie. Teraz możemy je przenieść do internetu, no i budując Dobrze konwertujące listy mailowe. Teraz dla Ciebie zadanie. Zastanów się nad tym, jaki Ty możesz wybrać temat, żeby przekazywać innym wiedzę, sprzedawać infoprodukty, tworzyć kursy online albo powiedzmy inne produkty, jak na przykład e-booki czy płatne newslettery. Jest wiele możliwości. Zastanów się, co Ty mógłbyś robić. Możesz napisać na czacie, jeżeli mnie teraz oglądasz <laughs> i sprawdzimy, czy ten pomysł jest ok. Więc ważne, żeby mieć pomysł. I teraz niektórzy się spytają, no dobra, ale ja nic nie potrafię, nie mam jakiejś unikalnej umiejętności, które mógłbym uczyć, które mógłbym sprzedawać. Ok. I na to też jest rozwiązanie, ponieważ jeżeli nie masz umiejętności, które możesz ubrać w infoprodukt, to możesz wybrać jeszcze dwie drogi. Pierwsza jest taka, że zrobić samodzielny research i nauczyć się pewnej umiejętności od podstaw, a potem to sprzedawać. Ja na przykład chętnie bym kupił od Ciebie produkt, który nauczyłby mnie dobrze obsługiwać się Excelem. Ja mam do tej pory z tym problemy. Jeżeli ktoś by mi pokazał, jak sprawnie to robić, bez dużego nakładu pracy, chętnie taki produkt od Ciebie bym kupił. I takie umiejętności możesz sam się nauczyć, zdobyć taką wiedzę, ubrać to w infoprodukt. Dalej, co możemy zrobić, to na przykład stworzyć z kimś spółkę. Nie masz umiejętności, ale masz pewien pomysł i sprawdzasz, jakie w tej chwili panują trendy na rynku i co najlepiej się sprzedaje. Możesz sprawdzić, że w tej chwili popularna jest wiedza na temat sztucznej inteligencji, automatyzacji w internecie, programowania. No i znaleźć osobę, która razem z tobą taką spółkę by stworzyła i pomogła Ci wdrożyć to w życie. Czyli od razu daję Ci pomysł. Ty nie potrafisz programować, nie masz żadnych umiejętności, ale potrafisz tworzyć infoprodukty i potrafisz tworzyć dobrze zarabiające listy mailowe. Takiej umiejętności programista może nie mieć, z którym współpracujesz, więc proponujesz mu współpracę, mówisz: słuchaj, ty przygotujesz infoprodukt, przygotujesz kurs, ja zajmę się tylko i wyłącznie marketingiem, stworzę reklamy, stworzę platformę, stworzę listę mailową i ja się tym zajmuję. Razem tworzymy spółeczkę, którą dociągniemy do końca. Ale to nie wszystko.
Tutaj będzie potrzebny szereg umiejętności. Szereg umiejętności, bo będzie potrzebny marketing, umiejętność posługiwania się narzędziami w internecie i najważniejsza umiejętność, czyli sprzedaż. Ode mnie nikt by nie kupił, jeżeli nie potrafiłbym sprzedawać, jeżeli nie miałbym z tym oporu. Pamiętam, jak sprzedałem kilka lat temu jakiś produkt za kilkaset złotych, to było dla mnie niewyobrażalne, że to jest możliwe sprzedawać coś takiego w internecie. Teraz nie mam z tym oporów i tylko i wyłącznie będę skalował to, co robię w internecie i będę sprzedawał tą swoją wiedzę, którą ja zdobywam, bo ja też nie jestem jakimś mega ekspertem, ale to, czego się nauczę, potrafię ubrać w produkt i sprzedać w internecie. Więc to jest najprostszy sposób, żeby zacząć i tyle. Więc jeżeli masz pomysł, możesz się do mnie zgłosić, a ja pokażę Ci, jak to zrobić. Właśnie jestem dzisiaj, <clears throat> nie wiem, czy będziecie widzieć to, w takim domku. No, ja kiedyś pokazywałem ten domek. Czasami tutaj przyjeżdżam, akurat dzisiaj przyjechałem sobie odpocząć trochę, się wyciszyć, <laughs> posiedzieć. Skromny domek, ale w fajnym miejscu, więc warto tutaj odpocząć. Zresztą wynajmuję ten domek też, więc jeżeli chcielibyście przyjechać powiedzmy sami, ze znajomymi albo z rodziną, to znajdziecie ten domek na <laughs> Bookingu. To jest Hacienda, więc zapraszam, ja tu się wyluzowuję i myślę w sumie o tym, jak dalej pracować w internecie. Ja mam taki cel, żeby w pewnym momencie to tak przeskalować, że po jednym, dwóch miesiącach pracy będę mógł z tego żyć cały rok. Jest to możliwe jak najbardziej, ale no, trzeba też wiedzieć, że na rynku panuje konkurencja i żeby się przebić, no to też <laughs> albo będziesz szedł standardową ścieżką i w jakiś sposób ci się uda część rynku zdobyć, albo możesz być kontrowersyjny, działać inaczej, wtedy automatycznie będziesz przyciągał do siebie ludzi i nowych klientów. Więc jak zarabiać w internecie? Podałem Ci prosty przykład. No ale teraz może jeszcze praktyka. Praktyka to raczej musiałbym udostępnić ekran, ale no powiem Ci, jak to najszybciej zrobić. Instalujesz coś takiego, znaczy logujesz się na takim serwisie jak MailChimp, to jest system mailingowy, gdzie możesz stworzyć tak zwane landing page za darmo. Nie musisz kupować swojej domeny, wydawać pieniędzy. Możesz przetestować ten pomysł za darmo, to znaczy Tworzysz landing page, gdzie tworzysz formularz do zapisu na e-mail. Nie? I na przykład dajesz to osobom w internecie, żeby zapisały się na ten twój newsletter, a ty wysyłasz im w zamian za to wartość. Nie? Czyli to może być sekwencja maili opisująca dany temat. Na przykład kryptowalut, programowania, sprzedaży w internecie, no co tam jeszcze ludzie lubią. No, mogą być różne rzeczy. Na przykład jak stworzyć dochodowy agrobiznes. Wysyłasz 4-5 wiadomości i po jakimś czasie wysyłasz już propozycję współpracy. Nie musisz mieć strony internetowej, sklepu internetowego. Wysyłasz propozycję współpracy, że możesz umówić na przykład na taką sesję online, pytania i odpowiedzi i za to klient ci zapłaci. Więc zobacz, jakie to jest skuteczne. Wystarczy założyć konto na MailChimpie, stworzyć landing page, to się składa z takich klocków. Dajesz formularz zapisu na e-mail i no właśnie, tu by się przydała jeszcze reklama. Ja pierwsze kontakty zdobywałem na YouTubie, bo założyłem sobie kanał YouTube i tam zostawiałem linka, gdzie można było się zapisać. Te maile pobierałem, wysyłałem potem te maile i po jakimś czasie pokaźna grupka osób się zebrała, która czytała te moje newslettery. No ale widzisz, jeżeli chcesz szybciej to zrobić, to no, kanał YouTube może zająć sporo czasu, żeby go rozwinąć, szczególnie teraz, jak powstało tyle tych kanałów i ciężko się przebić, ale reklama zawsze działa. Znaczy, jeżeli chciałbyś przyspieszyć te działania, no to trzeba agresywnie, mocno się reklamować. Czy to na Facebooku, czy na Google. Na Google to jest troszeczkę trudniejsza sprawa, chociaż zależy jeszcze jaka grupa odbiorców, ale na Facebooku bardzo szybko jesteś w stanie pozyskać kontakty. No i oczywiście wiesz, Facebook jest, można powiedzieć, sprzężony już serwisami internetowymi, innymi serwisami. No i tam jest już opcja konwersji, że podpinasz kontakt. Jeżeli ten kontakt zostanie zdobyty, to w Facebooku automatycznie odkłada się konwersja, która mówi o tym, że tyle i tyle kontaktów zdobyłeś. Jeżeli ktoś wypełni formularz, no i to w ten sposób jesteś w stanie sprawdzić, czy reklama jest skuteczna. No ale warto sobie przygotować, oprócz tego MailChimpa, który jest w zupełności darmowy, kilkaset złotych na reklamę. 100, 200, 300 złotych i sprawdzić, czy ta Twoja reklama konwertuje. No za 300 zł myślę, że 30-40 kontaktów możesz zdobyć. No i z tego 5-10% w zależności jeszcze jaki content przygotujesz, będzie Twoimi klientami. A produkt, który oferujesz, na przykład konsultacje 1 na 1 godzinne, mogą kosztować 100-200 zł, w zależności jeszcze jaką tematykę wybierzesz.
Prosty przepis, bardzo prosty przepis. Wiele osób tak <laughs> funkcjonuje w internecie, od tego zaczyna. A potem zaczynamy to skalować. Ale to może innym razem. Szkoda, że nie ma pytań, to bym może odpowiadał na te pytania na czacie. Ale chyba nie ma. I z tego, co ja pamiętam, to ja na początku bardzo, można powiedzieć, oszczędzałem na tym, żeby wejść w ten świat. Nie miałem pieniędzy, nie? Ile zarabiałem? 4000 złotych, z tego mieszkanie mi kosztowało 1500 we Wrocławiu. No to zostawało mi 2,5 kafla, tak? 2,5 kafla, imprezki, wyjazdy kosztowały mnie 1000, zostawało mi 1500 na życie, a gdzie jeszcze jedzenie i tak dalej. Więc no, ciężko było za to przeżyć. Więc na rozwój tego biznesu online wydawałem bardzo małe kwoty i szukałem darmowych rozwiązań, z których mogę skorzystać. Oczywiście wiem, że teraz to było błędem, bo trzeba było od razu zainwestować 5, 6, 7 tysięcy w odpowiednie narzędzia, żeby ten biznes automatycznie rozwinąć. Ale dzięki temu uczyłem się powoli, jak do tego dochodzić. No teraz miesięcznie na narzędzia, które wykorzystuję, no to wydaję, myślę, 2000, nie? Żeby to utrzymać. No bo mając już platformę taką edukacyjną, no trzeba mieć szereg narzędzi, które usprawniają Ci pracę. A jeszcze bym wydał więcej, ponieważ no, <laughs> trzeba po prostu to automatyzować, żeby łatwiej potem delegować i eliminować. Na tym polega cała sztuka. Automatyzuj, deleguj, eliminuj. No i wydaje, mówię, 1500 miesięcznie trzeba mieć kosztów, żeby coś takiego sprawnie, łatwo działało, żeby to się dało skalować. Ale potem jeden biznes można szybko, szybko skopiować i otworzyć drugi o tej samej tematyce. Więc biznesy edukacyjne są bardzo łatwe w powielaniu i tyle. Oczywiście mamy w pewnym momencie ścianę, bo pamiętajcie o tym, że koszt reklamy cały czas wzrasta. Trzeba szukać nowych rozwiązań, nowych metod marketingu, szukać, co działa, co nie działa w danej grupie odbiorczej. No i jest trochę tym pracy. To nie jest tak, że masz 2-3 godziny pracy, tylko no, trzeba się naprawdę naklikać w ten komputer i wysiedzieć swoje, żeby coś z tego było. Więc to była biznesowa niedziela z cybercoachem.
Szkoda, że kryptowaluty spadają, bo można <laughs> było jeszcze więcej tutaj zarobić i przenieść część zysków zarobionych w internecie do świata blockchain. Jeżeli macie więcej pytań, to zostawcie komentarz pod tym wideo, a ja dokończę kawkę, chwilę posiedzę i będę wracał. Na razie, cześć.